Co robić, żeby nie stracić dopłat, mając kredyt 2%? Po pierwsze, mamy obowiązek prowadzić pod tym adresem nasze gospodarstwo domowe, więc nie możemy wyjechać sobie na dłużej niż 12 miesięcy. Nie możemy też wynająć naszego mieszkania bądź domu, bądź też użyczyć komuś do zamieszkiwania. Więc jeśli na przykład mamy plan, że kupimy większe mieszkanie i zamieszka sobie razem z nami brat, siostra, mama, taka sytuacja odpada. Jeśli chcemy kupić większe mieszkanie, na przykład wynająć jeden pokój studentom, taka opcja też nie przejdzie. Jeśli też sprzedamy naszą nieruchomość, no to nowy właściciel spłaca swoimi środkami bądź też kredytem ten nasz kredyt 2%, więc też nie ma możliwości, żeby ten tani kredyt przenieść sobie na nowy dom bądź mieszkanie, które chcemy kupić. Więc wtedy dopłaty też wygasają. Kolejna rzecz to zmiana przeznaczenia nieruchomości. Co to znaczy? Jeśli na przykład otworzylibyśmy działalność gospodarczą, to wtedy sposób użytkowania zmienia się z mieszkalnego na komercyjny. Więc niestety nie możemy prowadzić działalności w naszym nowym mieszkaniu. W czasie dopłat nie możemy też zmieniać oprocentowania ze stałego na zmienne. Natomiast czy to będzie miało sens? Nie za bardzo, ponieważ nawet jeśli stopy procentowe zaczną spadać, to nasza dopłata będzie nam kompensowała tą różnicę, więc nie będzie miało sensu zmienianie tego oprocentowania. Następnym warunkiem jest to, że jeśli jedyna osoba spełniająca warunek bycia do 45 roku życia przestanie być stroną umowy, to też dopłaty wygasają. Kiedy może się to zdarzyć? Jeśli taka osoba na przykład umrze. Więc czy bank wymaga, czy nie ubezpieczenia spłaty kredytu, warto je mieć dla siebie. Kolejnym takim przypadkiem, kiedy może dojść do tej sytuacji, jest po prostu rozwód. Jeśli przystępujemy do kredytu jako małżeństwo, a jednak stwierdzimy, że nasze drogi się rozejdą, to też ta druga osoba nie będzie chciała nadal być kredytobiorcą i mieć obowiązku spłaty tego kredytu. Dalszym wymogiem jest to, że musimy się wprowadzić do naszej nieruchomości w ciągu 2 lat albo od zakupu, albo od zgłoszenia zakończenia budowy, jeśli wybudowaliśmy nasz dom. Natomiast jak to wygląda w przypadku zakupu od dewelopera? Tutaj nie liczy się data podpisania umowy deweloperskiej, tylko ta faktyczna data przeniesienia własności. Więc jeśli dzisiaj podpisaliście umowę rezerwacyjną na mieszkanie, które zostanie oddane do użytkowania za 3 lata, to spokojnie mieścicie się w tych terminach, więc wszystko jest ok. Wielu klientów planuje nadpłatę kredytu 2%. Więc jeśli taka nadpłata będzie wyższa w ciągu 3 pierwszych lat niż 200 tysięcy i te 200 tysięcy to jest nasz wkład własny plus kwota nadpłaty, jeśli to przekroczymy, no to wtedy tracimy dopłaty. Więc najbezpieczniej jest po prostu tak nadpłacać <laughs> powiedzmy do 199 tysięcy. Natomiast po 3 latach jak najbardziej możemy już nadpłacać do oporu. I jeszcze w przypadku braku terminowej płatności też tracimy dopłaty. Fakt, że na krótko, ale też. W kolejnym filmie omówię, jak odzyskać dopłaty.